Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik YaMZ dwieście trzydzieści osiem to jednostka napędowa z rodziny silników produkowanych przez Jarosławską Fabrykę Silników. Silnik YaMZ dwieście trzydzieści osiem jest uważany za starszego brata nie mniej znanej jednostki napędowej YaMZ dwieście trzydzieści sześć. Mają one podobne parametry techniczne, działanie i cechy konstrukcyjne. Aspekt historyczny. Model dwieście trzydzieści osiem, podobnie jak jego młodszy odpowiednik dwieście trzydzieści sześć, zastąpił przestarzałe silniki YaMZ dwieście cztery i YaMZ dwieście sześć. Rozwój i wprowadzenie jednostki napędowej rozpoczęło się w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy konieczne było stworzenie mocnego czterosuwowego silnika wysokoprężnego o ekonomicznych osiągach. Za ojca rodziny silników YaMZ uważa się legendarnego radzieckiego inżyniera, projektanta i wynalazcę, Georgiego Chernyszewa. W tamtym czasie był to wyjątkowy silnik, który był produkowany przez pół wieku i okazał się jedną z najlepszych jednostek napędowych na świecie. Na dzień dzisiejszy oficjalnie silnik YaMZ dwieście trzydzieści osiem nie jest już produkowany, ponieważ fabryka w Jarosławiu produkuje odbiorniki YaMZ pięćset trzydzieści i YaMZ pięćset czterdzieści. Jednak produkcja części zamiennych jest kontynuowana, a linia nie zostanie zatrzymana, przynajmniej w ciągu najbliższych dziesięciu lat. Charakterystyka techniczna. Charakterystyka techniczna silnika YaMZ dwieście trzydzieści osiem przez cały okres produkcji i modernizacji nie uległa zmianie. Oczywiście silnik został ulepszony dzięki najnowszym osiągnięciom i innowacjom, ale konstruktywnych zmian było bardzo niewiele. Rozważmy główne cechy jednostki napędowej. Nazwa, charakterystyka, typ diesel, silnik wysokoprężny z turbodoładowaniem, pojemność piętnaście litrów, czternaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych, konfiguracja, parametry w kształcie litery V, liczba cylindrów osiem, liczba zaworów szesnaście, ekonorma Euro zero do Euro cztery, średnica cylindra sto trzydzieści milimetrów, stopień sprężania siedemnaście przecinek pięć, chłodzenie ciecz, układ rozrządu O H W, materiał bloku i głowicy, żeliwo, żywotność osiemset tysięcy, jeden zero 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 kilometrów.
Paliwo olej napędowy kolejność cylindrów jeden pięć cztery dwa sześć trzy siedem do osiem zastosowanie M A S, Kras, Ural, cysterny serii T, ciągniki K, autobusy, las, pojazdy terenowe Hetra I T P. Należy zauważyć, że wszystkie silniki serii dwieście trzydzieści osiem mają mechaniczną wysokociśnieniową pompę paliwa. Każdy cylinder ma własną sekcję pompy, dzięki czemu spalanie odbywa się równomiernie. Pompa paliwa znajduje się między rzędami cylindrów, na pochyleniu silnika. Modyfikacje silnika. Silnik spalinowy YaMZ dwieście trzydzieści osiem doczekał się wielu modyfikacji i zastosowań w branży motoryzacyjnej. Tak więc, zgodnie z dokumentacją techniczną fabryki producenta, zastanów się, jaki zakres modeli i modyfikacje ma silnik ósemki, dwieście trzydzieści pięć kilometrów, sto siedemdziesiąt trzy kilogramy, przy tysiąc siedemset obrotów slash min, tysiąc sto osiem newtonów m, sto trzynaście kilogramów m, przy tysiąc trzysta obrotów slash min, YaMZ dwieście trzydzieści osiem N D trzy, dwieście trzydzieści pięć kilometrów, sto siedemdziesiąt trzy kilogramy, przy tysiąc siedemset obrotów slash min, tysiąc sto osiem newtonów m, sto trzynaście kilogramów, przy tysiąc trzysta obrotów slash min, YaMZ dwieście trzydzieści osiem N D sześć, dwieście czterdzieści kilometrów, sto siedemdziesiąt siedem kilogramów, przy dwa tysiące sto obrotów slash min, osiemset osiemdziesiąt dwa newtony m, dziewięćdziesiąt kilogramów m, przy tysiąc pięćset obrotów slash min, YaMZ dwieście trzydzieści osiem, podstawowy dwieście pięćdziesiąt kilometrów, sto osiemdziesiąt cztery kilogramy, przy tysiąc dziewięćset obrotów slash min, tysiąc sto osiem newtonów m, sto trzynaście kilogramów m, przy tysiąc trzysta obrotów slash min, YaMZ dwieście trzydzieści osiem N D cztery, dwieście pięćdziesiąt kilometrów, sto osiemdziesiąt cztery kilogramy, przy tysiąc dziewięćset obrotów slash min, tysiąc sto osiem newtonów m, sto trzynaście kilogramów m, przy tysiąc trzysta obrotów slash min, YaMZ dwieście trzydzieści osiem N D siedem, dwieście osiemdziesiąt kilometrów, dwieście sześć kilogramów, przy dwa tysiące sto obrotów slash min, tysiąc dwadzieścia dziewięć newtonów m, sto pięć kilogramów m, przy tysiąc pięćset obrotów slash min, YaMZ dwieście trzydzieści osiem T M, dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów, sto osiemdziesiąt cztery kilogramy, przy dwa tysiące obrotów slash min, tysiąc sto dwadzieścia osiem newtonów m, sto piętnaście kilogramów m, przy tysiąc czterysta obrotów slash min, YaMZ dwieście trzydzieści osiem D K, trzysta kilometrów, dwieście dwadzieścia kilowattów, przy tysiąc dziewięćset obrotów slash min, tysiąc dwieście osiemdziesiąt newtonów m, sto trzydzieści jeden kilogramów m, przy tysiąc trzysta obrotów slash min, YaMZ dwieście trzydzieści osiem N D pięć, trzysta kilometrów, dwieście dwadzieścia kilowatów, przy tysiąc dziewięćset obrotów slash min, tysiąc dwieście osiemdziesiąt newtonów m, sto trzydzieści jeden kilogramów m, przy tysiąc trzysta obrotów slash min, YaMZ dwieście trzydzieści osiem N D osiem, trzysta dwadzieścia kilometrów, dwieście trzydzieści pięć kilowatów, przy dwa tysiące sto obrotów slash min, tysiąc sto siedemnaście newtonów m, sto czternaście kilogramów m, przy tysiąc pięćset obrotów slash min, YaMZ dwieście trzydzieści osiem F M, trzysta trzydzieści kilometrów, dwieście czterdzieści trzy kilowatów, przy dwa tysiące obrotów slash min, tysiąc dwieście dwadzieścia pięć newtonów m, sto dwadzieścia pięć kilogramów m, przy tysiąc czterysta obrotów slash min, YaMZ dwieście trzydzieści osiem D K, trzysta trzydzieści kilometrów, dwieście czterdzieści trzy kilowatów, przy dwa tysiące sto obrotów slash min, tysiąc dwieście dwadzieścia pięć newtonów m, sto dwadzieścia pięć kilogramów m, przy tysiąc trzysta obrotów slash min, YaMZ dwieście trzydzieści osiem D, trzysta trzydzieści kilometrów, dwieście czterdzieści trzy kilowatów, przy dwa tysiące sto obrotów slash min, tysiąc dwieście dwadzieścia pięć newtonów m, sto dwadzieścia pięć kilogramów m, przy tysiąc trzysta obrotów slash min, YaMZ dwieście trzydzieści osiem D, trzysta trzydzieści kilometrów, dwieście czterdzieści trzy kilowatów, przy dwa tysiące sto obrotów slash min, tysiąc dwieście siedemdziesiąt cztery newtony m, sto trzydzieści kilogramów m, przy tysiąc dwieście obrotów slash min, YaMZ dwieście trzydzieści osiem D dwa, trzysta trzydzieści kilometrów, dwieście czterdzieści trzy kilowatów, przy tysiąc dziewięćset obrotów slash min, tysiąc dwieście siedemdziesiąt cztery newtony m, sto trzydzieści kilogramów m, przy tysiąc dwieście obrotów slash min, YaMZ sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt dwa, trzysta sześćdziesiąt kilometrów, dwieście sześćdziesiąt pięć kilowatów, przy tysiąc dziewięćset obrotów slash min, tysiąc pięćset siedemdziesiąt newtonów m, sto sześćdziesiąt kilogramów m, przy tysiąc dwieście obrotów slash min, YaMZ siedem tysięcy pięćset dwanaście, czterysta kilometrów, dwieście dziewięćdziesiąt cztery kilowatów, przy tysiąc dziewięćset obrotów slash min, tysiąc siedemset piętnaście newtonów m, sto siedemdziesiąt pięć kilogramów m, przy tysiąc dwieście obrotów slash min, YaMZ siedem tysięcy pięćset jedenaście, czterysta kilometrów, dwieście dziewięćdziesiąt cztery kilowatów, przy tysiąc dziewięćset obrotów slash min, tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery newtony m, sto osiemdziesiąt kilogramów m, przy tysiąc dwieście obrotów slash min, YaMZ sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt jeden, czterysta dwadzieścia kilometrów, trzysta dziewięć kilowatów, przy tysiąc dziewięćset obrotów slash min, tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery niutonów metra, sto osiemdziesiąt kilogramów m, przy tysiąc dwieście obrotów slash min, YAMZ siedem tysięcy pięćset trzynaście. Konserwacja układu napędowego. Silnik YAMZ dwieście trzydzieści osiem nie ma znaczących różnic w stosunku do modelu dwieście trzydzieści sześć. Silnik jest serwisowany co dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów. Planowa konserwacja silnika spalinowego to zestaw czynności mających na celu utrzymanie podstawowego stanu podzespołów i części jednostki. Zgodnie z instrukcją naprawy i obsługi silnika YAMZ opracowaną przez producenta, zastanówmy się, jakie operacje są uwzględnione w konserwacji ósemki, wymiana oleju, regulacja mechanizmu zaworowego, wymiana filtrów. Tak więc, w zależności od modyfikacji silnika, mogą istnieć lub nie następujące elementy filtrujące, dokładny i zgrubny filtr oleju, element filtrujący do zgrubnego i dokładnego oczyszczania paliwa, filtr powietrza, ekofiltr spalin, czyszczenie wtryskiwaczy, regulacje związane z wysokociśnieniową pompą paliwa, inne czynności mające na celu konserwację jednostki napędowej. Serwisowanie wysokociśnieniowej pompy paliwa to oddzielny zestaw czynności, które mogą być wykonywane jakościowo tylko przez mistrzów naprawy urządzeń paliwowych silników wysokoprężnych. Naprawa silnika, podstawowy opis. Naprawa silnika YAMZ dwieście trzydzieści osiem to cały kompleks czynności mających na celu przywrócenie sprawności silnika, których nie zaleca się wykonywać własnymi rękami. Dlatego warto zwrócić się do profesjonalistów, którzy będą w stanie prawidłowo zdiagnozować usterki i zużycie, a także jaki element wewnętrzny należy wymienić. Rozważmy podstawowy zestaw operacji, które są wykonywane dla silnika YAMZ dwieście trzydzieści osiem w celu przeprowadzenia remontu kapitalnego silnika. Powierzchowna diagnostyka usterek jest przeprowadzana na słuch. Kierowca określa obecność obcych dźwięków, a także wstępną lokalizację. Demontaż silnika z samochodu, a także przeprowadzenie całkowitego demontażu jednostki napędowej, pomiary cylindrów i wału korbowego, ustalenie numeru naprawy, a także zamówienie części zamiennych. Jak pokazuje praktyka, w większości przypadków, aby nie rozwiercać cylindrów silnika, blok jest wyłożony. Ta opcja pozwala, w przypadku kolejnych napraw, na rozwiercanie nie bloku, ale tulei, które po zużyciu można wyjąć i włożyć nowe. Naprawa głowicy cylindrów.
Montaż jednostki napędowej. Osobnym parametrem jest przywrócenie T N V D. Jak pokazuje praktyka, mistrz naprawia tylko parę tłoków, która zużywa się najczęściej. Jeśli chodzi o operację naprawy liniowej, każdy właściciel samochodu z silnikiem YaMZ ma wystarczające umiejętności i wiedzę, aby samodzielnie przywrócić silnik. Najważniejsze jest to, że ręka wyrasta z właściwego miejsca. Najczęstsze problemy obejmują awaria rozrusznika i generatora, awaria pompy wody, wymiana pasków napędowych, regulacja mechanizmu zaworowego, wymiana oleju, wymiana filtrów silnika. Instrukcje naprawy dla każdej jednostki są dostępne w internecie lub można skorzystać z książek fabrycznych, które są dostępne w domenie publicznej. Podsumowanie. Silnik YaMZ dwieście trzydzieści osiem jest uważany za legendę krajowego przemysłu motoryzacyjnego. Przez ponad pół wieku produkcji jednostka napędowa okazała się niezawodna i łatwa w naprawie. Za te cechy jest uwielbiany przez kierowców. Należy zauważyć, że YaMZ, zarówno dwieście trzydzieści osiem, jak i dwieście trzydzieści sześć, były często eksportowane w dużych partiach. Na przykład Chiny zamawiają silniki z tej serii do swoich ciężkich ciężarówek, ponieważ tylko Belaz i Caterpillar mogą konkurować z YaMZ, ale są one znacznie droższe niż krajowy analog.